Dzień dobry, oh my hair. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. My dzisiaj jedziemy właśnie do Apopka Fair, taki, nie wiem, karnawał, event, wesołe miasteczko, trochę takie w Apopce.
Wesołe miasto.
Jest prawie 13 dzisiaj, ciężko nam było się ogarnąć jakoś tam rano. Ja musiałam trochę popracować. Mam takie zadanie do zrobienia. Mam takie zadanie do zrobienia, jeśli chodzi...
A ja mam nowe okulary.
A Matylda ma nowe okulary, widzicie? I jakie fajne. Kto ci kupił te okulary?
Dziadek Wojtek.
Dziadek Wojtek, widzicie? Ma takie czerwone, tutaj ma taką wstążkę, takie bardzo mini. Wyglądasz jak gwiazda z Hollywood, mówię ci, Matylda. No, a ja <laughs> mam zadanie do zrobienia dla potencjalnego pracodawcy. Bardzo często tak się zdarza w tych rozmowach rekrutacyjnych, jak się przechodzi na kolejny etap. I muszę to do jutra w sumie ogarnąć, ale jutro spędzę trochę czasu. Dzisiaj przeczytałam zadanie, muszę to przemyśleć, ułożyć to sobie jakoś trochę w głowie. O. No i co? I chyba to wszystko. Teraz parkujemy.
Whoa.
I ktoś właśnie zobaczy, że to jest wesołe miasteczko. Tak to wygląda. Tutaj taki jakby tył. Szukamy parkingu.
$5. 5 bucksów.
Parking kosztuje $5. Ale zobaczymy, co tutaj będzie do zrobienia.
Can you get that ready?
No właśnie jesteśmy. No i wam teraz...
Idziemy tam na i plewa potem tu.
No, chciałam wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Prawdopodobnie nie będę dużo rozmawiać, tylko nagrywać, bo... A yeah.
I think I have to take
It's too hot.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shining every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather Be.
Yeah. Popatrzcie, najlepsza zabawa to tutaj w tym splash park.
I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can do anything. Just give me a mountain to climb. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city.
Pierwsze kroki Emci. Popatrzcie. Wstaje.
Never feel alone as long as you're with me.
Wstaje i
Get rid of all your sorrows in the summer city.
raz.
There's no place on earth I'd rather be.
Wstaje, wstaje. O, siada. I chodzi jak goryl. Wstaje. Wstaje.
Get rid of all your sorrows in the summer city.
<laughs> Bambi.
Never feel alone as long as you're with me.
I tak robi. I saw, isn't that crazy?
Get rid of all your sorrows in the summer city.
Jak Matylda się cieszy, jaka ty jesteś dobra siostrzyczka.
There's no place on earth I would rather
Jakie jest jedzenie na takich rzeczach? Tutaj widać, że polska kiełbasa jest. Różne tutaj jakieś tam z gryla rzeczy. Podobnie co jest w Polsce. Tylko moim zdaniem trochę mniej zdrowe. No ale to tylko moje zdanie.
Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out at the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday, fell in love with you right there and then. I was young, couldn't see that. Couldn't see that.
Leather jacket though it's too cold, too cold. Saw your face in the crowd and I think we locked eyes. Heard she's perfect, yeah, she's beautiful, beautiful. Never thought you'd be here, it took me by surprise. When I met you in the doorway, I had a friend of a friend. Never thought I would see you this soon, but
Justyna, co jesz?
Polish sausage.
With papryka i cebula, ketchup i musztarda. I jak?
Całkiem spoko. Ale lepsze są w Polsce.
Poczekaj na cenę.
Ile kosztowało?
$8.
<clears throat> Witajcie znowu. <laughs> Właśnie wróciliśmy do domu, zjedliśmy lunch. Ja znowu sobie z drzemkę strzeliłam. Myślę, że ta pogoda dla mnie jest trochę <laughs> za ciepła. No i stwierdziliśmy, że pojedziemy do SeaWorld z Matyldą, która tutaj chrapie obok nas. No i zwiedzimy Sesame Street i może pójdziemy na jakiś show i może z Johnem pójdziemy na roller coaster. Baba B stwierdziła, że spędzi trochę czasu z wnuczką młodszą, z Emcią. No i my sobie zrobimy taki wypad wieczorowy, popołudniowy tutaj. A no to <laughs> przylecieliśmy i pada, pada, po prostu leje. No ale taka pogoda na tej Florydzie. No to, o, nos nie mam zakryty. No to zwiedzamy sklepy tutaj w SeaWorld, bo tak leje. No, pokażę wam, co tutaj jest. Zaraz przestanie padać na pewno. Matylda dostała taki seahorse, konik wodny z kryształkiem różowym, tak? No wow. A tutaj nawet są całkiem spoko takie dekoracje. Jakbym miała dom na plaży, to takie właśnie rzeczy bym kupowała na pewno.
Fajne ubranie.
Co jest?
Fajne ubranie.
A, dobra, to idziemy zobaczyć fajne ubrania. Różne tutaj rekiny, orki i tak dalej. O, coś z winem związane, nie wiem, co to ma związane tutaj, ale dobra.
Tutaj są te... Tutaj Matylda w siódmym niebie, bo z dziadkiem. Tutaj będzie jakiś koncert dzisiaj. Wszystkie roller coastery i wszystkie takie na zewnątrz rzeczy są od razu zamykają, jak pada deszcz, bo jest bardzo niebezpiecznie, a tak to wygląda właśnie ten SeaWorld od środka. Duża amerykańska flaga, bo Ameryka. Tutaj jest ten shopping i jedzenie. No a tak jak można super zjeść w Disneylandzie, Disney Springs i tak dalej, są super restauracje, można znaleźć naprawdę bardzo dobre, fajne, w miarę zdrowe nawet jedzenie, to tutaj nie, muszę sobie to ten cały czas dotykam, bo mi cały czas spada. No ale tutaj, jak mówię, tutaj nie ma za bardzo takiej fajnej opcji, jeśli chodzi o jedzenie. Ale my jesteśmy tylko na kilka godzin. No. Jakiś meksykański market i ulica Sezamkowa. Woohoo!
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it.
Jakie fajne detale. Tutaj są na niby takie gazety, tak jak w sklepie.
See how rewind, when we rewind, feels so nice.
Super. The Dixie Chicks, I like it.
We time, you I know how to make me feel right.
Super, fajnie to wygląda.
I can't help how got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way.
Hello?
Why you blushing? Yeah, sweet confession. Oh, you is my touching. Show me something, give me more than one thing. I need more than less than I do. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it.
Delicious healthy snack I picked up from the Monster Foodie Truck.
See how rewind, when we
Or your sponsor,
<laughs>
rewind, it feels so nice. I can't help how sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late.
I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. We've been dancing all night long. Right here with you way too long. Don't want nothing here undone. But I'm done waiting, done, done wasting my time.
Dostaliśmy za darmo, można nakarmić rekiny i te rybki. No i tutaj można im rzucić, popatrzcie na tego dużego. Matylda, nakarmisz, rzucisz?
Gonna pick it up? Mama's gonna do it.
So disgusting. <gasps> Ah, the carp got it! Look, over there.
Good throw, mommy.
Who's gonna get it? Who's gonna get it?
Gonna get it. Whoa, there's normal fish.
Who's gonna get it? Oh, the fish got it!
What's his name?
Myself to you in my hand.
Whoa, hey, fishy.
Standing in the shadows of what we have been.
Oh, the shark got it! Yeah.
Sleeping with your back facing me. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight, tonight we have it all. 'Cause we're dancing as one. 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 We've been in two places all at once. Wish that what we said would come undone. Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight, tonight we have it all. 'Cause we're dancing as one. 'Cause we're dancing as one.
'Cause we're dancing as one. 'Cause we're dancing as one. You and me are moving. Make sure we get through this. Let's just keep on dancing as one. You and me are moving. Make sure we get through this. Let's just keep on dancing as one. 'Cause we're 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 dancing as one.
No kochani, może tutaj zakończę dzisiejszego vloga przy takich pięknych rybkach. A powiem wam szczerze, że przez to mieliśmy plany jechać na różne tutaj koleje i trochę pobawić się z Matyldą, jako w tym parku rozrywki, ale niestety wszystko było zamknięte, bo tak padało, ale super, że były te akwarium. Ona bardzo lubi się patrzeć na rybki, ma dużo pytań, i to też jest taki ciekawy sposób, żeby spędzić czas. No i też widzieliśmy pingwiny, co było super. Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I co, jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!